Dzisiaj jest 16. dzień wyzwania majowego i jest to swoistego rodzaju podsumowanie, tak na połowę. Wyzwanie majowe robię razem z Justyną po to, żeby nauczyć się, jak mówić do kamery. Więc w ramach podsumowań obejrzałam sobie moje wcześniejsze filmy. Nie wszystkie, ale można powiedzieć, że zrobiłam przegląd. I tak, pierwsza rzecz. Jak mówiłam ze skryptu, pierwszy odcinek, tragedia. Bo zajmowało mi to bardzo dużo czasu, denerwowałam się, że mówię nie to, co mam, nie to, co chcę, nie tak, jak sobie zapisałam. To więc to była sprawa numer 1. Potem przeszłam do robienia z tak zwanych z listy, czyli z bullet points. Czyli miałam zapisane pomysły, które chciałam omówić, rzeczy, o których miałam powiedzieć. I to już było trochę lepsze, ale no nie było fantastyczne. Między innymi dlatego, że czułam, że muszę wracać i jakby zacinałam się, bo teraz muszę o czymś powiedzieć, nie pamiętam o czym, muszę sprawdzić. No dobra, sprawdzam. Okej, dobra, no to mogę mówić. I to nie było płynne. Więc potem moje filmy były już bardziej na jakiś jeden konkretny temat wymyślony wcześniej, który sobie przygotowałam zawczasu, ale były, można powiedzieć, bardziej spontaniczne. Chyba tak, chyba to jest najlepsze określenie. I te zaczęły mi iść coraz lepiej. Więc po tych pierwszych 2 tygodniach czuję, że po pierwsze nie boję się aż tak mówić do kamery, po drugie nie boję się aż tak mówić, nie mając wypunktowane i napisane dokładnie, co mam powiedzieć krok po kroku, bo bez przesady, jeszcze pamięć nie taka zła, coś tam pamiętam. I wydaje mi się, że oprócz niektórych dni, kiedy po prostu mam, nazwijmy to zły dzień, słaby dzień, z jakiegoś powodu, albo jestem zmęczona, albo po prostu mi się nie chce, no to te wypowiedzi są całkiem, całkiem. I że idzie coraz lepiej. No dobra, to tyle byłoby tego na dzisiaj. Zobaczymy, jak mi pójdą pozostałe 2 tygodnie. Do zobaczenia jutro.